No, nie wiem, którego z Was wybrać.
1080 Hz odświeżanie, więc płynność będzie naprawdę imponująca.
1440p i 27 cali. Tak to się teraz wygląda obraz ostry jak żyleta.
Rozdzielczość Full HD, więc będziemy się ze sobą lepiej dogadywali.
280 Hz mocno i to 240 w zupełności wystarczy.
27 cali, wiadomo, wielkość ma znaczenie.
No i do tego jestem dużo tańszy, ale brzydszy. Cześć, z tej strony Hutson, witam Was w kolejnym odcinku o monitorach na kanale x-komu. Recenzje kompów, peryferiów, gier, to wszystko znajdziecie na naszym X-komowym kanale na YouTubie, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, abyście zasubskrybowali nasz kanał. W tym odcinku pogadamy sobie nie o jednym, a aż o dwóch monitorach, które tutaj przepięknie wyeksponowałem na swoim biurku. I chociaż na pierwszy rzut oka mogą one wyglądać bardzo podobnie, no to różnią się i to w wielu aspektach. Co je łączy? Przede wszystkim jeden producent, są to oba monitory od Lenovo, gabaryty, bo to 27-calowe bestie, ale już jest tutaj inne odświeżanie czy rozdzielczość. Pierwszy z tych monitorów to Lenovo Legion Y27f-30, a drugi Y27qf-30. W przeszłości miałem okazję testować parę monitorów od Lenovo i było tam naprawdę sporo dobrego, ale czuć było, że w porównaniu do konkurencji jest tam jeszcze sporo przestrzeni do tego, aby móc zaoferować graczom więcej. No i tak podobno właśnie z serią Legion ma być i teraz. Sprawdźmy więc, jak to się tutaj prezentuje. Zobaczmy, dla kogo jest poszczególny z tych monitorów i jaki rodzaj gracza będzie mógł zyskać wtedy na nich najbardziej. No i wypunktujmy sobie resztę różnic pomiędzy tymi oto dwoma braćmi. Nie przedłużając, sprawdźmy zatem, co czeka na nas w pudełkach. Tam główni bohaterowie po kablu DisplayPort, kabel pod hub, USB, zasilacz, certyfikaty o przeprowadzonej fabrycznie kalibracji i papierologia. Oba monitory wyglądają dokładnie tak samo, ale wraz z nową serią Legion Lenovo odpicowało widocznie swój design, czyniąc go jeszcze bardziej gamingowym, ale w moim odczuciu wygląda to schludnie i ładnie. Z tyłu rzucają się w oczy posrebrzane loga producenta, mieniące się dumnie na pleckach o różnych fakturach plastiku. Szczególnie część w centrum o wyglądzie a la plastry miodu mocno rzuca się w oczy, ale ten schemat gdzieś już widzieliśmy. Pod tą półką znajdziemy porty i tych jest tutaj sporo. Dwa wejścia HDMI 2.0, jedno DisplayPort 1.4, wejście pod hub USB i dwa porty USB. Do tego dwa dodatkowe porty USB znajdziemy po boku miodowego segmentu. Przyciski do sterowania menu, w tym niebieski joystick, znajdziemy przy krawędzi ekranu. Masywne ramię przy łączeniu z miejscem pod ewentualny montaż VESA do ściany pozwala na regulację ekranu w każdym możliwym kierunku, w tym do pivota. Podstawa o mocno odświeżonym projekcie to już nie bumerang jak ostatnio, a poszatkowana bryła, która fajnie komponuje się z resztą projektu i pewnie trzyma się biurka. Wyglądają tak samo, ale podobieństwo się na tym kończy. Oba monitory mają 27 cali i matrycę IPS, operują jednak na innej rozdzielczości. Y27f-30 na Full HD, a Y27qf-30 na 1440p. W kwestii odświeżania F30 możemy podkręcić do 280 Hz, a QF30 posiada 240 Hz odświeżanie. W obu przypadkach mamy wsparcie synchronizacji odświeżania, czas reakcji podawany przez producenta przy wsparciu funkcji MPRT wynoszący pół sekundy i certyfikat HDR 400. F30 z Full HD na pokładzie ma przy wielkości 27 cali zagęszczenie pikseli wynoszące 82 piksele na cal.
No jeśli o to kombo chodzi, no nie jestem zwolennikiem takiego połączenia, ale zdaję sobie w pełni sprawę, że dla wielu osób zrobi ono robotę, no bo obraz jest większy, choć na pewno nie tak ostry jak we wyższych rozdzielczościach, a do tego łatwiej wygenerować nam wymagany klatkaż pod ogromne 280 Hz odświeżanie, no gdzie i tak wsparcie naprawdę solidnego kompa będzie wskazane. Z kolei sytuacja ma się kompletnie inaczej w przypadku QF30 z rozdzielczością 1440p. Tutaj już zagęszczenie wynosi 109 pikseli na cal, więc w natywnej rozdziałce wszystko mocno zyska na ostrości i różnicę widać gołym okiem. Stąd QF30 spędził na moim biurku więcej czasu. Pamiętajmy jednak, że jak w Full HD wykręcenie odpowiedniego klatkażu pod 280 Hz odświeżanie jest ciężkie, tak w przypadku rozdziałki 1440p będzie to jeszcze trudniejsze. W obu przypadkach mamy tutaj do czynienia z matrycą IPS. Kolory wyglądają przepięknie i jasność jest zdecydowanie mocniejsza niż w przypadku monitorów OLED, co widać gołym okiem, no ale kolorymetr też pokazał, że jest bardzo dobrze. Multimedia czy gry pochłania się na tych sprzętach bardzo przyjemnie, wszystko wygląda żywo i czuć, że mamy do czynienia z naprawdę dobrze wykutym kawałkiem technologii. Tryb HDR również dowozi i widać solidne podbicie jasności, jak na matryce LCD przystało. Sprawdźmy zatem, co pokazał nam kolorymetr. Pokrycie przestrzeni barwowych na naprawdę bardzo dobrym poziomie, czy to sRGB, czy DCI-P3, no jedno wielkie wow. No i kontrast, który w końcu dowozi i jest podręcznikowy, jeśli o ten typ matrycy chodzi. Przypominam, że w Lenovo G2720, które testowałem jakieś 2 lata temu, wynosił on jedynie stosunek 245 do 1. No także widać, że w tej kwestii producent nadrobił i to naprawdę sporo. Backlight bleeding. Kwestia mocno losowa i fajnie widać to na tych dwóch monitorach, chociaż gołym okiem nie dojrzymy żadnych przejaśnień. Najwyższa wartość ISO w moim aparacie wyeksponowała segmenty przepuszczające trochę więcej światła niż pozostałe części, co może potęgować w przyszłości. Ghosting. Jak na LCD jest naprawdę cudownie. Obraz przy ustawieniu funkcji Overdrive na poziom drugi jest wyraźny i moim zdaniem wygląda to tutaj najlepiej. Ma jedynie minimalną poświatkę, ale to wiecie, taką tyci-tyci przy jaśniejszych tłach. Z powodu większej płynności odświeżania F30 ma tutaj minimalną przewagę, ale w obu przypadkach wygląda to cudnie. Jak mówiłem, działałem na Overdrive ustawionym na poziomie drugim, ponieważ wyższe pułapy mocno uwydatniały overshoot. Funkcję MPRT odpaliłem jedynie po podpięciu monitorów kablem HDMI, którego przypominam, że nie znajdziemy w pudełku, ale stroboskop mnie męczy, więc zdecydowanie wolałem zostać przy klasycznym ustawieniu Overdrive na poziomie drugim z działającą synchronizacją odświeżania. Jak widać, są to naprawdę solidne maszyny, więc sprawdźmy, jak radzą one sobie w gamingu, czyli w kwestii, w której według producenta odnajdą się one najlepiej. Bardzo fajnie, że w tej serii dostajemy dwa różne sprzęty przeznaczone dla graczy o różnym zapotrzebowaniu, ale też pod dwa inne profile samego kompa, jaki jest nam potrzebny pod dany monitor. Ciągle uważam, że wersja Full HD lepiej odnalazłaby się w kombo z 24-calową matrycą, a może udałoby się jeszcze obniżyć finalną cenę o parę stówek. Jeśli jednak nie przeszkadzają nam artefakty rozdzielczości Full HD, tutaj dodatkowo rozciągniętej na większej 27-calowej powierzchni, no to cała reszta jest jak najbardziej rewelacyjna. Większe odświeżanie no ma tutaj bardziej sens, bo o ile w takim CS-ie spokojnie powinniśmy dowieść wymagany klatkaż, tak już w innych grach no może być trudno. Y27QF30 no to moje ulubione kombo i jak mówiłem, to na nim operowałem przez większość czasu moich testów.
Obraz jest ostrzejszy i w moim odczuciu wygląda to dużo lepiej, szczególnie w grach o ambitniejszej grafice, kiedy mogliśmy wycisnąć moc tej specyfikacji, nie zwracając uwagi na ten bardziej filmowy klatkaż i mniejszą płynność. No i wtedy właśnie możemy zauważyć ten potencjał tego monitora. Bardzo dobry sprzęt. W obu przypadkach, mimo braku potwierdzenia kompatybilności z G-Synciem, udało mi się odpalić tą funkcję na maksymalnych ustawieniach monitorów. No a jak to się prezentuje w przypadku konsoli nowej generacji? Pod konsolę wybrałbym zdecydowanie model droższy, czyli Y27QF-30, no bo dogadują się z tym środowiskiem dużo bardziej intuicyjnie. PS5 i Xbox Series X bez żadnych problemów współpracowały z 1440p przy 120 Hz odświeżaniu. Tryb HDR odpala z automatu, wzmacniając jaśniejsze sceny i podbijając kontrast w ciemniejszych. Co fajnie, nie widać tutaj dużej degradacji w kolorach przy jaśniejszych scenach, no bo ta jasność z łatwością rzuca się w oczach. Konsole dogadują się z tym Lenovo świetnie, no i spędziłem wiele godzin z Mortal Kombat ogrywanym na Y27QF-30. No a nowy Mortal, zrestartowany po ponad 30 latach, nie powinien zawieść oddanych fanów tej serii. Jest brutalnie, gra dalej mocno odstresowuje, a opowiedziana historia, choć ze znajomymi kultowymi postaciami, jest podana w ciekawy sposób. Polecam wszystkim z krwistym sumieniem, z czystym sumieniem. No i na koniec menu. Niby są takie same, ale jednak trochę się różnią. Ustawienia gamingowe, tryby pod daną aktywność, tutaj znajdziemy ich naprawdę mnóstwo. Overdrive, MPRT, synchronizacja odświeżania, licznik odświeżania i overclocking, ustawienia obrazu, kolory, podział obrazu z dwóch różnych wejść i ustawienia systemowe. Podsumowując, te oto dwa przepiękne monitory od Lenovo, które miałem okazję testować przez ostatnie parę tygodni, robią naprawdę bardzo pozytywne wrażenie i widać, że producent nadrobił braki tam, gdzie w poprzednich generacjach dało się je z łatwością zauważyć. W porównaniu do Lenovo G2720, czyli ostatniego sprzętu Lenovo, jaki miałem okazję testować prawie 2 lata temu, no mamy tutaj naprawdę ogromny jakościowy przeskok. Praktycznie wszystkie kwestie, które nie podobały mi się wtedy, zostały tutaj podbite i dostaliśmy ich spory upgrade. Jakość wykonania, przyciski do obsługi menu, czy przede wszystkim no ten niski kontrast, który w tamtym monitorze no wołał o pomstę do nieba. Dla mnie szczególnie model Y27QF-30 jest strzałem w dziesiątkę z idealnie dobraną specyfikacją. Gdyby tylko cena była mniejsza, jakieś dwie stówki w swojej specyfikacji, byłby to chyba najlepszy monitor na rynku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za to, że dotrwaliście do tego momentu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tych dwóch monitorów Lenovo i który z nich lepiej dogadałby się z Waszym PC-tem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie nasz x-komowy kanał na YouTubie, bo oprócz monitorów recenzujemy tam dla Was cały technologiczny półświatek, więc będziecie mieli pewność, że jesteście z nim na bieżąco. Jeżeli zastanawiacie się, z jakich sprzętów korzystam, pełną listę moich gratów podpiąłem Wam w opisie tego filmu. Mówił do Was Hutson i my co? Widzimy się już za niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-komu. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!